Cześć, czas na kolejny filmik z propozycjami na kartki wielkanocne. Tym razem będą to takie jajeczka, a dodatkowo zrobimy sobie jeszcze motylki, bo Wielkanoc myślę, że kojarzy się nie tylko z jajeczkami i z króliczkami, ale również z wiosną, a według mnie takim wiosennym wzorem są właśnie motylki. Pierwszy pomysł to jajeczka, tradycyjnie. Potrzebny nam biały papier z bloku technicznego, z którego wyznaczam sobie prostokąt. Będzie to prostokąt o szerokości 10, długości 14 cm. I tak wyznaczony prostokąt wycinam. Tę białą wyciętą kartkę będę przyklejać do twardego papieru eko. Może to być też jakiś inny kolor, może to być kartka po prostu płatka z bloku technicznego w wybranym przez Was kolorze, w kolorze, który lubicie. I wyznaczam sobie ten prostokąt niewiele większy niż ta biała kartka, dlatego że chciałabym, żeby właśnie po każdej stronie tego białego papieru wystawała odrobina brązowego i tworzyła taką fajną ramkę. Mniej więcej na centralnej części kartki, ale troszkę po lewej wyznaczam sobie jajeczko, które wycinam, ale wycinam w taki sposób, żeby nie przerwać ciągłości tych krawędzi kartki. Jak widzieliście, troszkę sobie złożyłam tę kartkę w miejscu, gdzie jest jajeczko, nacięłam na środku jajka i właśnie od tego środka wycinam. Mamy już wycięty otwór, teraz czas na przyklejenie białej kartki do tego właśnie brązowego papieru. Wybrałam tutaj taśmę dwustronną piankową, dzięki której uzyskam efekt odstawania takiej troszkę większej trójwymiarowości. Składam tę taśmę dodatkowo jeszcze na dwa razy, żeby mieć jeszcze większy efekt odstawania od tej spodniej części, czyli od brązowego papieru. Taką taśmę kupiłam w Action, ale myślę, że w innych sklepach z produktami kreatywnymi też będzie można taką taśmę dostać.
Czas teraz na bloki do scrapbookingu. Wybrałam sobie tutaj trzy różne, na których wyrysowuję ołówkiem jajeczka różnych rozmiarów. Mniejsze, większe, bardziej grubsze, chudsze. Oczywiście jeśli nie macie bloków do scrapbookingu, możecie wykorzystać gładkie kartki, które pomalujecie na jakieś wzory lub po prostu będą one gładkie w kolorze. Ja wybrałam akurat takie z bloków, bo jest to szybsze, nie trzeba tam nic już tych wzorów dodawać, nie trzeba nic malować. No i wygląda to ciekawiej. Tak przygotowane jajeczka wycinam i za chwilę będziemy je przyklejać do kartki. Rozplanowuję sobie mniej więcej, w którym miejscu te jajeczka miałyby być ułożone, ale zanim przykleję je do kartki, postanowiłam jeszcze każde obrysować dookoła czarnym pisakiem, żeby stworzyć taki bardziej efekt kreskówkowy, można powiedzieć. Tamto czarne jajko, które jest na kartce jako wycięta część, będzie również obrysowane czarnym pisakiem, co za chwilę zobaczycie na ekranie. Przykładam jajeczka w miejscu, w którym chciałabym, żeby się znalazły, ale pamiętajcie oczywiście, że to, jak ja wybrałam tutaj ułożenie tych jajek i całą tę kartkę, możecie sobie troszkę zmodyfikować. Nie jest powiedziane, że musi to wyglądać identycznie tak, jak ja to wykonałam. Możecie zmienić kolory, możecie zmienić kształt kartki, ilość tych jajeczek, ich położenie. No i tak, teraz czas na przyklejenie. Przyklejam sobie te jajeczka taśmą dwustronną piankową, tak samo jak w przypadku bazy, czyli tego białego papieru tej kartki. Też tutaj chodzi mi o to, żeby uzyskać taki efekt odstawania, takiej trójwymiarowości. Czas na groszki na tle. Jeśli oglądacie moje filmy, to wiecie, że ja groszki bardzo lubię. Tutaj postanowiłam je wykonać po prostu czarnym cienkopisem.
Na koniec jeszcze napis. Wybrałam tutaj kawałek papieru eko, tego brązowego, który był na podstawie tej kartki, na jej spodzie. Wyrysowuję sobie ołówkiem linię, wzdłuż której będą stworzone życzenia. Na początek wyrysowuję je również ołówkiem, a kiedy są tam, gdzie powinny być i są w kształcie, w którym powinny być, to poprawiam je czarnym pisakiem, a niepotrzebne ślady ołówka wymazuję. Dzięki temu mam kontrolę nad tym, że wszystko tutaj będzie zaplanowane i wyjdzie tak, jak powinno, bo gdybym od razu zaczęła pisakiem, no to kartka byłaby do wyrzucenia, gdyby coś nie wyszło. Docinam sobie ten napis i stwierdziłam, że przykleję go jeszcze na czerwonym papierze wzorzystym, tym samym, który był na jajeczkach. Przyklejam tak jak kartkę, żeby z każdej strony tego brązowego papieru wystawała odrobina tego czerwonego wzorzystego. I tutaj też użyłam taśmy piankowej dwustronnej, żeby mieć taki efekt trójwymiarowości, większego odstawania. Troszkę miałam problem, gdzie ten napis usytuować, dlatego finalnie stwierdziłam, że podzielę go na troszkę mniejszy kawałek, żeby on był troszkę węższy i będzie tutaj po prawej stronie, delikatnie wychodząc poza krawędź kartki. Czas na drugi pomysł, którym będą motylki. Na początek potrzebny nam 4 kawałki z bloku do scrapbookingu technicznego. Jak widzicie, jeden sobie złożyłam na pół i rysuję tutaj połowę motylka, zaczynając od strony zagięcia i wycinam, a po rozłożeniu będzie cały symetryczny, równiutki motylek. Potrzebne nam dwa takie same kawałki, z nich będzie mniejszy motylek, a z tego zielonego też dwa takie same kawałki i z tamtego papieru będzie większy. Drugiego już odrysowuję sobie na płasko, żeby mieć pewność, że te motylki będą identycznego rozmiaru i kształtu, a po odrysowaniu wycinam go. Tutaj składam sobie zielony papier tak samo jak w przypadku pierwszego motylka, odrysowuję, zaczynając od linii zgięcia, wycinam połóweczkę i tak samo po rozłożeniu będzie cały motylek, który przykładam do tego drugiego kawałka zielonego papieru i również będę go odrysowywać tak, żeby mieć dwa identyczne motylki. Motylki mamy wycięte. Czas teraz na wymazanie niepotrzebnych śladów gumki do mazania i na złożenie tych dwóch motylków, które były wycinane na płasko wzdłuż, żeby złożyć je na dwie symetryczne połowy. Z zielonego papieru, który był używany do tych większych motylków, wyznaczam dość duży kwadrat o szerokości 14 na 14 cm. Będzie to papier nawiązujący do tych motylków, ale też baza naszej kartki.
Przygotowany kwadrat wycinam. Wycięty zielony kwadracik czyszczę z niepotrzebnych śladów ołówka i przykładam do białej kartki, tak żeby odrysować taki sam kwadrat w tym samym rozmiarze, ale zanim wytnę ten biały, to pomniejszam go o około centymetr na wysokości i na szerokości, więc będziemy mieli kwadrat o wielkości 13 na 13 cm, który będzie wierzchnią warstwą naszej kartki. Tak wycięty kwadrat będę przyklejać przy pomocy taśmy dwustronnej na tej zielonej wzorzystej kartce w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego papieru wystawała odrobina wzorzystego i tworzyła fajną ramkę kolorystyczną, dosłownie tak jak w przypadku pierwszej kartki. Rozplanowuję sobie, gdzie te moje motylki będą przyklejone. Jak widzicie, składam je tutaj na pół, łączę w jeden cały motylek, dlatego że chciałabym, żeby one były odstające trójwymiarowe. Taśmą dwustronną przyklejam ten motylek tylko za jedną część, ta druga będzie odstawała i przyklejam je w taki sposób, żeby środkiem stykały się. Są one przyklejone pod kątem, ale oczywiście Wy możecie rozplanować je na tej kartce inaczej. Nie jest powiedziane, że muszą być właśnie w tych miejscach i w tej pozycji, co ja to zrobiłam. Motylki mamy przyklejone. Teraz czas zapełnić jakoś to tło. Postanowiłam stworzyć tutaj napis, więc przy pomocy linijki i ołówka wyznaczam linie pomocnicze, które wyznaczą mi miejsce, na którym będzie napis. Dzięki temu mam tutaj wszystko równiutko w jednej linii, nie będzie mi nigdzie ta literka uciekała. I poprawiam cały ten szkic ołówkowy czarnym pisakiem, a niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania. Postanowiłam dodać jeszcze małe groszki na tle. Będą czarne groszki, będą złote groszki. Lubię bardzo zapełniać tło takimi małymi akcentami. Dodaje to naprawdę uroku. I jak widzicie, od tej spodniej gładkiej części motylków też dodałam groszki, żeby wyglądało, że to jest tło kartki.
Myślę, że naprawdę świetnie się to tutaj wszystko razem prezentuje. No i zaraz będziemy kończyć naszą kartkę i przechodzić do ostatniego już na dzisiaj pomysłu. Taki złoty pisak kupiłam kiedyś w Empiku. Z tego co pamiętam, chyba były w zestawie złoty i srebrny. Czas na ostatnią kartkę. Tutaj też będą motylki, ale w trochę innej odsłonie. Na początek wzorzysta kartka z bloku do scrapbookingu. Mój blok był od razu kwadratowy, więc też taki rozmiar przyjęłam. Odrysowuję ją na białej kartce z bloku technicznego i tak odrysowany kwadrat pomniejszam o około centymetr na wysokości i na szerokości, a następnie tak pomniejszony kwadrat wycinam. Będę go przyklejać do tej wzorzystej kartki przy pomocy taśmy dwustronnej, tak samo jak w przypadku dwóch poprzednich kartek, w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego, tak jak widzicie to teraz na ekranie, wystawała odrobina tego wzorzystego papieru. Jest to fajne utwardzenie kartki, fajny akcent kolorystyczny i naprawdę taka warstwowość nadaje tego czegoś, takiego uroku. Podstawę mamy gotową, teraz czas na wycięcie naszych motylków. Z drugiej kartki o tym samym wzorze, ale innym kolorze, wyznaczam sobie prostokąt o szerokości mniej więcej 5 cm i wycinam go. Ten papier jest dwustronny, więc będę miała motylki w dwóch kolorach. Jak widzicie, jedną część złożyłam na pół i zaczynając od zagięcia narysowałam połowę motylka, który wycinam również rozpoczynając od strony zagięcia. Po rozłożeniu będzie to symetryczny, ładny, kształtny motylek. Ten motylek będzie przyklejony na kartce na płasko, będzie on podstawą naszego motylkowego wzoru, a ten mniejszy kawałek składam w taki sposób, żeby powstały mi z niego dwa motylki. Jak widzicie, od części zagięcia również wyrysowałam sobie połowę motylka, tak samo jak w przypadku poprzedniego, tego większego, i wycinam go też. Po rozłożeniu będzie to kształtny, symetryczny motylek, który będzie na środku tego większego, ale najpierw odrysowuję sobie go na tym fioletowym papierze, żeby powstały mi dwa takie same symetryczne motyle. Odrysowany motylek musimy wyciąć i złożyć go na środku, tak żeby był tak samo złożony jak ten pierwszy, od którego był odrysowywany.
Czas na przyklejenie dużego motylka do kartki. Postanowiłam przykleić go przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej. Te taśmy dałam tylko na środku, żeby te boczne skrzydełka motylka jednak troszkę od tej kartki odstawały. A te małe motylki będą złożone na połowę i przyklejone tylko tą jedną połową do siebie na środku tego wielkiego motylka w taki sposób, żeby tą częścią złożenia stykały się. Czas na kropeczki na tle. Wybrałam tutaj niebieski i fioletowy kolor, żeby nawiązać do całej ogólnej kolorystyki mojej kartki. No i na koniec jeszcze napis. Wyznaczam linijką kreskę, na której będę tworzyła ten napis. Najpierw zaczynam ołówkiem, a następnie, kiedy napis jest już tam, gdzie bym chciała, żeby był idealnie na środku, to poprawiam sobie całość czarnym pisakiem. To już prawie koniec, nasza kartka już zaraz będzie gotowa, więc ja powoli się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do stworzenia czegoś pięknego, że stworzycie ze mną którąś z tych kartek, a jeśli szukacie innych pomysłów na propozycje wielkanocne lub inne kartki okolicznościowe, to koniecznie zajrzyjcie na mój kanał, bo znajdziecie tam mnóstwo filmików o tej właśnie tematyce. Do usłyszenia w kolejnym filmie.